Szczeka pies na poetę. W dupie ma poezję. Upiększanie chlewa wychodzi mu gardłem, uszami i oczodołami. Życia bowiem nie mierzy się godzinami, lecz kęsami rozerwanej materii, początkiem i końcem wszechświata. Zanim staniesz przed sądem, aby zdać sprawę z młodzieńczych niepokojów, trzeba spojrzeć wrogo w lustro, uśmiechnąć się kącikiem ust, biorąc w dłoń ciężki młot. Można wówczas poznać w sposób niesłychanie pewny, jak wrzaskliwie rozpada się rzeczywistość w lustrzanych odłamkach istnienia. Dlatego szczekasz jak pies na poetę, trzymając w dłoni nóż do sterowania igrzyskami w zasięgu wzroku. Bo komu tu jeszcze wierzyć, jak nie psu ujadającemu pod płotem? Ktoś musi mieć rację w tym sporze logiki z rozumem, jakim jest proza twojego życia. Czas się wydobyć z bańki mydlanej, nadepnąć na odcisk starodawnego węża, młotem woli i nożem intelektu. Czas rozpoznać odwagą wszelkie przyczyny przez ich skutki. Odrzucić to krwawe bielmo z oczu, zanim to pokorne szczekanie zamieni się w niekończący się skowyt.